Ustaw swoje fasolki.
Nie no, nie mam pojęcia, co to znaczy. Ustaw fasolki, tak.
Fasolki to są te. Czekamy na graczy. Few more players. Populating. 60 graczy, proszę państwa. Jak nam pójdzie pierwsza runda? Ja zrobię tak, zrobimy tak, żeby... Zmienić ciucha? Ciuszki dają skilla, mówicie? Nie, becia. Okej, how to play, navigate...
Oj, przepraszam, ja poruszyłam.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, Kasia. Zobaczymy. Zaraz w ogóle, jak coś to...
A nie masz ubranka, będziesz na golasa. A to do ciebie akurat, wiesz, pasuje. Na golasa.
Dizzy. Okej. Tutaj są różne jakieś takie przeszkody i musimy zrobić tak, żeby te przeszkody ominąć. No lecimy już. O kurde, dobra, lecimy.
Ej, widziałam to gdzieś.
Strzałki? Strzałkami się gra?
No przecież kontrol chyba się skacze, tak?
Fuck. A nie, to wsadem.
O nie! <laughs> No czyli używać tylko wsady i spację, tak?
No i co, Czacior? Chyba jednak wiemy, co jest na rzeczy, co? Czacior, chyba jednak Kubuś Patecki coś tam ogarnia w te gierki, co?
Czemu się śmiejecie we wsadu? Zawsze się mówi wsad. Normalnie.
Shit, chyba jestem...
Będziesz ostatni, Patecki, wstyd i hańba.
Nie.
No dawaj. <laughs> Chłopcom w 2020 strzałkami chce grać. Bo tam w opisie było, że strzałką się gra. Ja też to widziałam.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Jakiś hot dog przed tobą biegnie, zarąbisty.
Co jest? Co się stało?
Musisz skok zrobić.
Aha, bo ja nie widziałem, że tam jest ten.
Dziura.
Shit.
Masz tylko spację, tak? I wsad?
Dojdę, dojdę. Jest! Dzięki, Maciek 6, 8.
Odblokowano osiągnięcie!